Dlaczego siła nie gwarantuje szybkiego przyspieszenia w sporcie? Bo przyspieszenie to system, nie jeden element. Pierwszym czynnikiem, który wpływa na przyspieszenie, jest reakcja i decyzja. Przyspieszenie zaczyna się w głowie. Ten, kto szybciej rozpozna sytuację i podejmie decyzję, rusza wcześniej, a inni będą za nim gonić. Drugim ważnym elementem jest układ nerwowy. Nie liczy się tylko siła, ale to, jak szybko potrafi się uruchomić. Sprawny układ nerwowy oznacza szybszy pierwszy krok. Kolejnym czynnikiem jest mobilność. Ograniczone biodra, kolana lub kostki blokują przyspieszenie. Lepszy zakres ruchu pozwala ustawić ciało pod właściwym kątem i efektywnie się odepchnąć. Następnie ogromną rolę odgrywa kontakt stopy z podłożem. Im krótszy kontakt stopy z ziemią, tym szybsze przyspieszenie. Elitarni zawodnicy generują siłę szybko i agresywnie. Ostatnim elementem są mięśnie szybkokurczliwe. To one odpowiadają za eksplozję w pierwszych metrach. Nie każdy ma ich tyle samo, ale można nauczyć się lepiej je wykorzystywać. Przyspieszenie to system, nie jeden element. Głowa, układ nerwowy, mobilność, kontakt z podłożem i mięśnie. Trenuj.